50% tańszy czynsz na lokal handlowy? Czy to możliwe? Chciałbyś spróbować poprowadzić swój biznes w miejscu z największym ruchem pieszym w mieście? A może chcesz otworzyć kolejny punkt? Centrum Handlowe Agora dysponuje lokalem z czynszem niższym niż płacisz obecnie w innej lokalizacji. Każdy nowy klient otrzyma zniżkę na czynsz i przez 3 miesiące zapłaci tylko 50% kwoty, którą obecnie płaci w miejscu, gdzie prowadzi swoją działalność.
Mamy ofertę dla osób, które już prowadzą działalność, nie zapominamy o nich. Oferta polega na gwarancji połowy czynszu. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ktoś zdecyduje się otworzyć nowy punkt swojej działalności w naszym centrum lub po prostu przenieść swoją dotychczasową działalność w miejsce znane w Jaworznie, to zaoferujemy na początek 50% zniżkę w stosunku do czynszu, który w innych punktach płaci ten przedsiębiorca. Chcemy w ten sposób uatrakcyjnić rozwój każdego z przedsiębiorców, którzy już działają.
Nasi klienci poszukują produktów dobrej jakości, które będą alternatywą do ofert wielkich dyskontów. Przeprowadziliśmy ankietę wśród osób odwiedzających Centrum Handlowe Agora i dowiedzieliśmy się, że z entuzjazmem powitaliby takie działalności jak piekarnia, sklep ogólnospożywczy, sklep rybny, warzywniak, a także sklep z obuwiem, bielizną damską i męską oraz tekstyliami domowymi jak firany i pościel. Centrum Handlowe Agora to także świetne miejsce dla punktów usługowych, np. krawiecki, związanych z urodą, dorabianiem kluczy, dla biur obsługi klienta, biur ubezpieczeniowych, czy wreszcie miejsce dla ekspozycji mebli lub innych elementów wyposażenia domu. Do każdego przedsiębiorcy podchodzimy indywidualnie i chętnie przystępujemy do negocjacji.
Nasze oferty są skierowane do różnorakich przedsiębiorców, do których podchodzimy indywidualnie, podejmujemy rozmowy i gotowi jesteśmy na tworzenie indywidualnych ustaleń z każdą osobą, która się do nas zwróci.
Nasze centrum handlowe znajduje się przy najpopularniejszym deptaku w mieście, od lat kojarzonym z handlem. Ponadto na pobliskiej ulicy Grunwaldzkiej znajdują się dwa główne przystanki komunikacji miejskiej. Ewenementem jest w obecnych trudnych czasach oferta Centrum Agora, dzięki której rozwój, który jest naturalnym dążeniem każdego przedsiębiorcy, staje się mniej kosztowny i mniej ryzykowny. Chcesz, by Twój biznes znalazł się na naszej hali? Umów się na spotkanie, a chętnie przedstawimy Ci naszą ofertę. Rozwijaj swój biznes w samym centrum miasta.